Witajcie w specjalnym odcinku z okazji Dnia Dziecka. Yy, czy ze mną, czyli z Kubą. To tak. Ktoś, mm, zrobimy krótką przemowę. Mm. Witajcie na specjalnym otwarciu placu zabaw. No, plac, plac zabaw, który specjalnie został ufundowany przeze mnie z okazji Dnia Dziecka. Więc tak, czyjmy honor domu i przenosimy grubą wstążkę. Dobra, widzicie, jedziemy, idźcie, szybko. Wszystko jest darmowe, prócz rzeczy, które można tu kupić. Dobra, oprowadzę was po atrakcjach. To jest zjeżdżalnia wodna. Są trzy tory do wyboru. Hmm. Te tory niczym się nie różnią. Wszystkim jest to samo, czyli woda i wolne zjeżdżanie, bo dzieci mogą się bać i może się coś im stać. <laughs> Ona się zerwała. Ups, tutaj zapomniałem. A nie, to, to jest tylko specjalne wejście. A to jest dmuchany zamek. Jej, jej, jej. Jej. Spełnimy trochę tych. O, skoczymy. Dobra. Idziemy następnego. Następny to jest tor strzelania z łuku. Pamiętamy. Tu muszę być pod okiem dorosłych, ponieważ dziecku może się coś stać. Łuk i strzelamy. Czerwony za max punktów. Tak, czerwony, zielony, niebieski, biały. No. Tutaj trafimy każdy idzie dalej. Jestem wyborowym strzelcem. Nie wiem, jak tam wy się chwalić w komentarzach, że dobrze strzela się z łuku i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc yy, idziemy dalej. Dalej mamy... Ups. Idziemy więc tak. Dalej mamy... Tak. Co mi się stało? Dobra. Dziwne, nie. Nieważne. Dalej mamy... Dam.
Dobra, tabliczka z napisem. Owczarek niemiecki, cena sto złotych. Można sobie kupić pieska. Tutaj natomiast jest... O! Tutaj natomiast możemy sobie pojeździć na zwierzątkach. Oczywiście, znaczy, no, tylko na świnkach. Możemy sobie pojeździć. Z wiadomych przyczyn, wiecie, o, świnki sam się doprowadzi. Na razie ta nie chce iść. Trochę ją walimy, żeby pobiegała. Dobra. A inne zwierzątka można sobie pogłaskać. Idziemy dalej. Dobra. Tu następny ten. To mamy trampolinę, na której możemy skakać. Jej! Tutaj mamy budki, w którym możemy coś kupić. Tutaj tak, zabawki, jajka z mrokiem. Kupujecie takie jajka, ten, co się wkłada do wody i, za, i około po dwóch dniach y, na, na przykład dinozaur wyłania przez tego jajka, taki większy. To właśnie coś, ale takie coś chciałem zrobić. No. Tu mamy książki. Dużo książek, bardzo dużo. Tu mamy zabawki. To nie są już jajka, tylko to są z, ekwip-, cały ekwipunek zbroi. No, cały sprzęt zbroi. Tutaj butów nie ma, bo zostały wykupione <laughs> przez N P C. To mamy jedzenie. Takie różne słodkości. Na koniec yy, został nam, został nam, o, został nam skocznia na basen i a na koniec rozdajemy nagrody. N P C wysyłały do nas bardzo, ba-, ale bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo tego, no, yy, wysyła do nas kartki yy, z tym, yy, z tematem, w tematyce, jak powinien wyglądać Dzień Dziecka. No właśnie. I zwycięzców nagrodzimy całym ekwipunkiem zbroi. Macie, jupi, macie, macie, macie. Wracamy w tłum. N P C sobie się zbiorą i się pobawią, dają, dadzą, dają swoim dzieciom. I jeszcze koniec, rozdamy diaksy. Drugi komplet jest do innych osób, które no, takie nagrody pocieszenia. Są tylko jedno, parę rzeczy w komplecie. No.
Diaksy i... Dobra, zebraliśmy wszystkie, dobra. Oby wasz Dzień Dziecka wygląda tak samo jak ten, który zrobiłem w Minecrafcie. Jeśli robicie swoje e, filmy, jeśli robiliście na specjalny Dzień Dziecka też e, w Minecrafcie, to nakręćcie o tym e, film dzień o, o Dniu Dziecka w Minecrafcie. Tak, dla mnie tak powinien wyglądać Dzień Dziecka w Minecrafcie. Papa. E, e, bym zapomniał. Subskryb subskrybujcie, lajkujcie, łapkujcie, komentujcie. Papa. Na razie.